Jesteśmy w Kapral-Car i mamy słynne na polskiej scenie motoryzacyjnej Porschambo oraz jakieś tam Porsche 911 GTS. A teraz chodźcie, pokażemy, co się zmieniło na przełomie lat, bo tak jak widzicie, w Porsche nowym mamy lampy Matrixa. Matrix, wiadomo, był modny w latach 2000, także to już za nami. A tutaj w Porschambo mamy zamontowane lampy specjalnie odwrotnie, tylko po to, żeby powietrze podczas jazdy wpadało tutaj tym rowkiem przez tą lampę i szło do tego wlotu powietrza. Powietrze wlatuje sobie tutaj przez lustereczko, które swoją drogą się nie składa, ale za to ma kierunek, a Porsche 911 tego kierunku nie ma. Lecąc dalej, powietrze sobie leci, leci, okrąża to auto, nie zwalniając go nawet o 1 kilometr. A teraz, moi drodzy, przechodzimy do tyłu Porschambo. Mamy tutaj piękny wydech, wykończony specjalnie kratką, nie bez powodu. Rozprasza on 4-metrowe płomienie, natomiast w Porsche mamy tam jakieś fifki. Idąc dalej, no to się jeszcze zrobi, ale Lambo Dorsy. Nic dodać, nic ująć. Mamy opony, które są wysoko bieżnikowane. No mamy wysokie krawężniki, żeby po prostu nie zapierdolić. Porsche, jak widzicie, 911 ma bardzo niski profil opony, bardzo duże koło, które idzie łatwo połamać. Mamy 9-calowy ekran, właściwie telewizor, na którym możecie sobie obejrzeć wybrany program. Mamy woltomierz, no to w sumie nieważne. Mamy stopnie Celsjusza związane z temperaturą silnika. Mamy przepiękną kierownicę sportową, która jest giętka po to, żeby dostosować się do kierowcy. Mamy ekran, no zegary, takie jeden na środku, no ale na kierownicy chociaż jest znaczek, no jakieś tam no, gałka zmiany biegów, przyciski, no to jest tego trochę, ale to tyle.